Z tymi zegarkami jest trochę jak z telefonami. Nowy model wychodzi, ale różnice są tak drobne, że czasem sam się łapię na pytaniu, czy to w ogóle ma jeszcze sens. Testowałem ten model zaraz po teście Bipa 6, bo to było praktycznie różnica 2-3 tygodni, może dwóch bardziej. I przyznam, że na początku miałem wrażenie, że to po prostu bliźniaki. Jednak z czasem wyłapałem takich kilka rzeczy, które jednak te modele różnią, więc nie ma ich dużo, gdybym miał to podsumować, ale powiem Wam w dzisiejszym materiale, czy te różnice faktycznie mają dla Was znaczenie, czy mogą mieć dla Was znaczenie i czy warto dopłacać do tego Active'a 2. Ale zanim do tego przejdziemy, moi drodzy, to jeżeli jeszcze tego nie robicie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Niech YouTube widzi, że lubicie ten kanał, bo duży procent z Was ogląda, ale nie wspiera jeszcze subem. Zachęcam do tej zmiany, a my lecimy do materiału. Istotna jest informacja o wersjach, bo tu istnieją dwie. Jest z paskiem sportowym i ze skórzanym, ale to nie tylko taka jedna różnica, która ich różni, bo tamten model, czyli wersja premium, posiada NFC do płatności, czego w tym modelu zwykłym sportowym po prostu nie ma. Dochodzi do tego wyższa waga modelu i co istotne, szkło szafirowe. W tym modelu, tak jak pewnie możecie zadać pytanie, jest po prostu zwykłe szkło i tyle. Czy wystarczające? Ciężko powiedzieć, bo nie jest zasłonięte żadną ramką, więc może być różnie, musicie brać to pod uwagę. No właśnie, bo troszkę możemy zacząć też od tego wyglądu, trochę tam się na tym skupię, bo największą różnicą względem Bipa 6 to jest okrągła koperta i nieco mniejszy ekran, bo ma 1,32 cala, przez co całość wygląda na taką bardziej klasyczną bryłę, wręcz można powiedzieć zegarkowo. Jeżeli ktoś nie lubi po prostu prostokątnych sportowych brył, to może właśnie tego poszukuje. Nie jest on duży, więc musicie pamiętać, no bo na niektórych rękach może wyglądać różnie. Ramka jest ze stali nierdzewnej, a całość sprawia wrażenie nieco bardziej takiej spójnej niż w Bipie 6, choć moim zdaniem, jeżeli miałbym też wyrazić swoją opinię, a po to jest ten film, będzie wyglądał lepiej, tak jak wspominałem, na mniejszym nadgarstku, bo jego koperta nie jest taka spora jak w niektórych innych modelach. Pasek, czekajcie, odłożę. Pasek ma 20 mm, a sama wymiana nie jest trudna, bo jest na standardowych teleskopach, ale trzeba zaznaczyć, że nie jest też najdłuższy jak w Bipie 6, ale raczej wystarczający na taki zwykły średni nadgarstek. Zwykły, nie obrażam nikogo, od razu mówię. W wersji tej jest maksymalny zakres 195 mm i przy moim obwodzie 19 cm do końca zostają jakieś takie dwie dziurki. Wersja premium z NFC, tak jak pamiętacie, przy pasku skórzanym w domyślnie ma 210 mm max. Ale przejdźmy może do ekranu, to oczywiście AMOLED, mniejszy niż w Bip 6, tak jak pewnie zauważyliście, o czym <laughs> mówiłem, ale jest jasny na co dzień i spokojnie da radę. Również jest Always on Display, nie zabrakło tego, i autoregulacja jasności. Obsługa? Mamy, jak pewnie zauważycie, na przebitkach dwa przyciski bez koronki, działają płynnie i można je przypisać pod wybrane funkcje, to też jest standardem. Są płaskie i tak można powiedzieć prawie się licują z budową. Da się je wyczuć, Nie za bardzo tak, powiedzmy, jak mielibyście jakieś rękawiczki, to byłoby trudniej, no ale nie klikałem przypadkiem podczas treningu, co jest, myślę, dużym plusem. Ale w praktyce mamy tu te same funkcje podstawowe, zdrowotne, sportowe też można rzec, co w Bipie 6, bo jest monitoring tętna, snu, stresu, SPO2, HRV, czyli zmienność bicia serca. Można też zmierzyć kilka wskaźników jednym kliknięciem. To również tutaj jest. Zaraz konkluzja będzie taka, że to jest ten sam praktycznie system. To właśnie, też może zadacie pytanie, bo do tego chyba dążę, to o co chodzi w tym modelu względem Bipa 6, bo tak jak słyszycie, troszkę bliźniacze są. No tutaj dochodzi pomiar temperatury skóry, wysokościomierz i analiza przewyższeń dla osób biegających po górach czy jeżdżących na rowerze po pagórkach. To może być dobra informacja, bo w Bipie 6 tego nie ma. No ale jeżeli wrócilibyśmy do pomiarów takich statycznych, no to też chciałbym Wam pokazać, jak sobie radzi ten najnowszy czujnik BioTracker 6, tak jak było w Bipie 6, tak zaznaczę też. <laughs> Moim zdaniem jest to naprawdę dobry czujnik, zresztą już w przypadku tamtej recenzji o tym również mówiłem. No bo no co tutaj, jest ten sam system, ten sam czujnik, co może się zepsuć. W kwestii snu też jest podobnie jak w przypadku Bipa 6, czyli wydaje mi się, że dobrze do takich amatorskich zastosowań, chyba tak bym to ujął. Mamy pomiar fazy REM, wyłapywanie drzemek w dzień. Ja, słuchajcie, jakbym miał tak powiedzieć o sobie, to nie przykładam dużej uwagi do tego aspektu, no ale jak dla mnie działa to naprawdę dobrze, ale głównie musicie wiedzieć, że zerkam na godzinę zaśnięcia i obudzenia i choć to moje takie subiektywne odczucia, no to finalnie i tak wydaje mi się, że jest dobrze, ale musicie pamiętać, nie mam jak tego sprawdzić na profesjonalnym sprzęcie. Musicie o tym pamiętać, że to są tylko moje przemyślenia, takie luźne i tyle, poparte obserwacją. I z tym snem łączy się następująca opcja, o której chciałbym też powiedzieć, czyli punkty gotowości. Jednak mówiłem szerzej o tym w poprzedniej recenzji, dlatego chciałbym, abyście po prostu posłuchali, co miałem do powiedzenia. No bo zdania po tym teście nie zmieniłem i uważam to samo, więc... Jest też ciekawa opcja o nazwie gotowość. Są różne opinie, między innymi na Reddicie o tej opcji, ale pokrótce powiem, na czym ona polega i sami swoje zdanie wyrobicie, albo już macie wyrobione. Zwykle na zegarkach sprawdzamy doraźnie poziom stresu, SPO2, tętna i na tej podstawie wyciągamy jakieś tam wnioski. Tutaj zegarek bierze pod uwagę kilka zmiennych pod uwagę, od zmienności tętna, jakości snu, w tym fazy REM, która jest bardzo istotna z punktu widzenia odpoczynku mentalnego. Zegarek ocenia, czy organizm jest dobrze zregenerowany i gotowy na intensywną aktywność, czy powinniśmy raczej postawić w tym dniu na odpoczynek. I chciałbym tutaj się troszkę dłużej zatrzymać, bo w recenzji T-Rexa 3 trochę próbowałem tą opcję porównać do tej z Garmina, co było błędem. Już tłumaczę dlaczego. Bo w Garminie mamy Body Battery, czyli taki dynamiczny, który zmienia się w czasie rzeczywistym wskaźnik, który nam pokazuje w ciągu dnia i tam możemy zobaczyć, jak stres, trening czy odpoczynek wpływa na nasz poziom energii. A tutaj przy Amazficie, przy tych punktach jest to statyczny licznik Licznik, wartość liczona tylko po nocy i mówi nam, czy jesteśmy gotowi na ten dzień. Nie zmienia się ten wskaźnik w ciągu dnia, więc nie monitoruje zużycia naszej wewnętrznej energii. I tam trochę taki błąd zrobiłem, bo popłynąłem porównując te dwie opcje, ale idziemy dalej. Bo różnica jest dalej taka, że Amazfit zamiast dynamicznego wskaźnika energii wysyła nam automatyczne powiadomienia, na przykład Twoja gotowość jest wysoka, dziś możesz dać z siebie więcej, więc nie mamy tutaj wskaźnika zmieniającego się w czasie w rzeczywistym jak w Garminie. I co do opinii, niektórzy użytkownicy zauważają, że wskaźnik nie zawsze odzwierciedla ich faktyczne samopoczucie, niezależnie od jakości snu, wynik bywa podobny. Recenzje też sugerują, że algorytm wymaga dopracowania. Ja bym podszedł do tego, że warto traktować ten wskaźnik jako coś dodatkowego, a nie jedyny wskaźnik naszej takiej regeneracji po nocy. Ja też nie wiem, jak go do końca ocenić, bo też zauważam pole do poprawy, bo w zakresie punktacji 73 w moim przypadku to już informacja o potrzebie większej regeneracji, także co byłoby przy 20-40, to już nie chcę wiedzieć. A ogólnie zwykle nie schodziłem poniżej 73 i wyżej niż 85, więc wydaje mi się, że w miarę dobrze ocenią moją gotowość, choć nie wyciągałem, moi drodzy, z tego informacji zbyt takich, które miałyby mi pomóc. To tak mogę <laughs> powiedzieć i skomentować ten aspekt. Jest jakieś tam pole do popisu. No i chyba trzeci raz powtarzam, że ten system jest identyczny jak w Bip 6, no bo tak jest, to jest zepp OS 4.5, dlatego jeżeli o czymś nie powiedziałem w tym materiale, to zajrzyjcie do recenzji Bipa 6, no tam na pewno taką informację znajdziecie. Oprócz tych czujników, no to praktycznie mało ich różni. System punktów Pay, no to o tym warto też wspomnieć, to jest tutaj, może nas motywować do utrzymywania regularnej aktywności. Jak dla mnie jest to mega motywująca opcja. Obejrzyjcie mój materiał, może tu gdzieś tu się wyświetli, który kilka lat temu nagrałem. Jest w tym zegarku również multitasking, nie zabrakło tego, także można na przykład zminimalizować trening w trakcie jego trwania i sobie przejść do innych opcji, taka możliwość jest. Kalorie, co warto powiedzieć, w Active 2 są podzielone na aktywne i spoczynkowe, no bo to jest kwestia softu, w Bipie 6 też tak było. Myślę, że to daje lepszy taki wgląd do całego bilansu naszego. I kroki jak w większości zegarków, działa to na bazie ruchów rąk, więc jeżeli na przykład jak teraz macham siedząc sobie, no to Bip, sorry, Active <laughs> może doliczyć i pewnie tak się stanie. Mimo że nie zrobiłem teraz ani kroku. Tak po prostu to wygląda. Lepiej GPS używać. Osoby oglądające tamten materiał mogą zadać pytanie, czy mamy tutaj więcej pamięci niż w Bip 6 i powiem wprost, nie mamy, bo total to jest jakieś 445 megabajtów, ale w moim przypadku do dyspozycji zostało 151 i to bardzo mało. I pewnie zadacie pytanie, po co ja się tutaj czepiam w takim zegarku, bo można tu dograć muzykę do pamięci, mini gry, mini aplikacje, których swoją drogą jest nawet dużo, ale większość nie ma super takich przydatnych opcji, <laughs> choć ciekawą można tutaj przytoczyć, jest rozszerzenie treningowe, czyli dodatkowe pulpity w czasie treningu, które możemy sobie pododawać. No, mówiłem więcej o tym chyba w T-Rexie 3 i ostatnio w Bipie 6 również. No ale ta pamięć tym się tylko nie zapełni. Może się też zapełnić na przykład notatkami głosowymi, które również na tym nagramy, więc jak wiecie, tej pamięci jest mało i taka niech będzie konkluzja. Użyjemy też GPS-u do treningu, mamy też kompas, ciśnienie atmosferyczne, wysokość, karty członkowskiej, ma wodoodporność 5 ATM, co znaczy, że nadaje się na przykład do pływania, prysznica czy zachlapania, ale pamiętajcie, nie zaleca się używania go w saunie lub pod gorącym prysznicem, bo para może osłabić uszczelnienia i pewnie tak się stanie. Do pływania ogólnie też lepiej użyć silikonowego paska, rzadko się o tym mówi, ale warto o tym mówić. Nie używajcie skórzanego czy metalowego, plecionego. Jeżeli chodzi o wodoodporność, to trzeba powiedzieć, z czasem ona będzie pewnie słabła. Do zegarka bez problemu podłączymy słuchawki i pas piersiowy, co w tej cenie myślę, że zasługuje na duży plus, ale w Bipie 6 też to było, trochę będę się czepiał tego, że te opcje są skopiowane praktycznie. Dostępne są też proste mapy, które można pobrać na zegarek, pozwalają na przykład zorientować się, gdzie jesteśmy, czy na przykład nie zbaczamy z wcześniej przygotowanego śladu, ale bardziej bym powiedział, że to jest takie orientacyjne wsparcie, a nie taka typowa nawigacja z prowadzeniem krok po kroku. Jest to ok, bo w takim tanim sprzęcie rzadkość. Możecie też pytać, bo niektórzy używają przy iOSie, tak jak ja, takich zegarków, to ograniczenia są takie, że tak naprawdę głównie powiadomienia są trochę uboższe, bo nawet mając iPhone'a możemy przesłać muzykę, zainstalować dodatkowe mini aplikacje, nagrać notatki głosowe. Jak chcecie więcej wiedzieć, co ogranicza nas podłączając sprzęt do iOS-a, to nagrałem osobny film, gdzieś tutaj się wyświetli. W kwestii powiadomień działa to identycznie jak w Bipie 6, czyli ograniczenia, tak jak wcześniej wspominałem, na iOSie są, a pełna funkcjonalność na Androidzie jest. Czyli na przykład szybkie odpowiedzi, emotikony, nawet wyświetlanie niektórych zdjęć z wiadomości, ale również z niektórych komunikatorów. Choć i te odpowiedzi są realne przy iOSie, przy wybranych apkach, bo rozwiązaniem jest Beeper. Właśnie dlatego odsyłałem Was do materiału, w którym mówiłem o tym wszystkim, więc tak jak mówiłem wcześniej, zajrzyjcie tam, jeżeli macie iOS-a i interesują Was szersze odpowiedzi niż po prostu brak odpowiedzi. Jest też asystent głosowy, a powinienem powiedzieć dwa, bo jest offline i Zepp Flow, czyli ten drugi jest taki AI od Amazfita, który bazuje na rozwiązaniach od OpenAI, który pozwala między innymi na odpowiadanie na wiadomości. Do asystenta możemy też zwracać się po polsku, ale odpowiada tylko po angielsku. Zobaczymy, czy to się z czasem zmieni. Oczywiście zakres możliwości jest dużo szerszy. Jest również apka do obsługi połączeń z klawiaturą numeryczną. Mamy dostęp tam do ostatnich połączeń i możemy wgrać też wybrane tam kilka kontaktów do zegarka, aby z niego wykonywać połączenia. No i właśnie, dlatego przechodzimy dalej, bo głośnika i mikrofonu również tutaj nie zabrakło, dlatego posłuchajcie sami jakości rozmów.
No dobra, to jest test Amazfit Active 2 i powiedz, jak mnie w ogóle słychać?
Ciebie słychać bardzo dobrze i wyraźnie.
No tu też jest głośno. Co prawda nie ma ruchu, Ale to jest chyba tak jak trochę w Bipie 6, bardzo podobnie. Czyli co, mówisz, że jest spoko?
No, ciebie słychać komfortowo. Faktycznie niczego nie zbiera, ani wiatru, ani jakichś dźwięków otoczenia. I też jest wyraźnie i nic nie przerywa.
Także jak słyszycie, jest ok. I tutaj taki pierwszy minus widzę, bo czas pracy to około 5-10 dni w zależności od użycia, więc to jest krócej niż w Bipie 6, ale nie ma też dramatu, słuchajcie. Ładuje się w okolicy takich 2 godzin, więc to jest standard, ale bateria ma tutaj 270 mAh i dla przypomnienia Bip 6, bo tak go przywołuję cały czas, posiada ogniwo 340 mAh. Przy takich małych sprzętach to jest naprawdę duża różnica i osobiście przy sporadycznych treningach, powiadomieniach również osiągałem takie 5 dni, a w Bipie 6 no było lepiej po prostu. Zegarek naładujemy taką samą ładowarką jak w Bip 6, w zestawie nie ma jednak kabla, do tego jesteśmy raczej przyzwyczajeni. No i też musicie wiedzieć, że nie ma takiego bezprzewodowego, tylko ta ładowarka dołączona wchodzi w grę. No ale sam zegarek bez aplikacji byłby bezużyteczny, więc tutaj ta pełna funkcjonalność jest możliwa, gdy podłączymy zegarek do aplikacji, czyli do Zepp. Dostępna jest na iPhone'ie i na Androidzie. No i tam mamy dzięki niej, tak jak wspominałem, możliwości do instalowania jakichś aplikacji, zmiany tarcz, zarządzania ustawieniami zegarka, co jest super, czyli możemy to robić z aplikacji, nie tylko z zegarka. Między innymi możemy tam też dodawać boczne widgety, które widzicie teraz na ekranie. Dużo tego jest i co ważne, moim zdaniem jest przejrzysta ze swoimi takimi wykresami, które tam się wyświetlają i opcjami. Da się eksportować plik GPX z treningu, no a co ważne również wgrać trasę w zegarek. Tak jak wspominałem wcześniej, wspomaga nas w tym prosta mapa. Czasem też o to pytacie, więc wyświetlane tarcze są tylko po angielsku. Na ten mobilny sklep oferuje tarcze w postaci płatnych i bezpłatnych, tak samo z aplikacjami, no ale nie znalazłem tam dużo ciekawych jakichś apek. <laughs> Można eksportować te dane, które uzyskujemy na zegarku, między innymi do Stravy. I tak jak pewnie pamiętacie, mówiłem o czujniku BioTracker 6.0. W praktyce pomiary tętna, dystansu i tempa podczas jazdy na przykład na rowerze czy biegu są bardzo podobne. No i trzeba przyznać, że dokładne jak na taki optyczny czujnik. Jeżeli chcecie najlepsze uzyskać wyniki z pulsu, tętna, no to musicie podłączyć jednak pas. Dodatkowo tutaj w tym modelu dochodzi wspomniany wysokościomierz barometryczny, więc osoby trenujące w zmiennym terenie mogą wyciągnąć z tego nieco więcej niż w Bipie 6, no bo tam takiej informacji po prostu nie będziecie mieć. Trybów sportowych jest ponad 160, czyli około 20 więcej niż w Bipie 6, ale słuchajcie, tak samo jak mówiłem na tamtym materiale, to większość marketingowe podbicie liczby, więc ja się nie będę raczej powtarzał, a zaproszę Was do zajrzenia do tamtego materiału, bo tam Dzieliłem się tymi swoimi przemyśleniami. Jest rozbity na rozdziały, więc wiecie, gdzie jest ten trening omawiany. No i podpisuję się pod tym, tak uważam i tyle. Mowa jest też o 25 ruchach siłowych i 8 ruchach sportowych. Jednak musicie wiedzieć, jeżdżę na rowerze, ale nie ćwiczę na siłowni. Pewnie widać, <laughs> więc tego nie udało mi się sprawdzić. Ale co ważne, z takich opcji można korzystać również z tworzenia treningów interwałowych. Ustawień przed włączeniem treningu jest, myślę, że dużo, jest tam nawet autopauza w niektórych aktywnościach, no i tam też opcje dotyczące alertów. Jest tego trochę, myślę, jak na taki zegarek, to jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. Co ważne, da się też podłączyć kilka urządzeń, tak jak widzicie teraz na ekranie, jest ich kilka możliwości, tak jak wspominałem, jest to m.in. pas, więc super. Nie zabrakło GPS, a dokładnie mówiąc 5 systemów pozycjonowania, które radzą sobie dobrze. Pytanie, jak dobrze, bo pewnie nie tylko na słowach chcielibyście, abym oparł swoją ocenę, dlatego przejdźmy do omówienia tego aspektu wraz z kwestią pomiaru tętna, no bo to jest też istotne z waszej na pewno perspektywy. I gdybym miał to skomentować, to ślad między zegarkami jest naprawdę praktycznie taki sam. Warunki były trudne, gdyż wokół był po prostu las. Więc jeżeli chodzi o dystans, to tutaj, słuchajcie, nie ma sensacji. Wszystkie zegarki i ten tani licznik pokazały praktycznie to samo. Różnice są kosmetyczne, raczej tak bym to rozpatrywał. Dosłownie kilka setnych kilometra, tak bym rzekł. Podobnie z tętnem, bo Active ten 2, czyli recenzowany zegarek, praktycznie idealnie pokrył się z pasem Polara. Średnie i maksymalne wartości były praktycznie takie same, co dla mnie jest po prostu pozytywnym, no nie wiem, zaskoczeniem. Nie zawsze każdy zegarek po prostu potrafi to zrobić bez pasa w tak dobry sposób. Różnica jednego punktu przy średnim to dość standardowe odchylenie, które większość zegarków, które testowałem, posiadały. Nadal myślę, że do treningów takich interwałowych, gdzie tętno szybko się zmienia, zdecydowanie lepiej podłączyć pas nawet do tego zegarka albo osobno po prostu, bo on sobie i tak lepiej, słuchajcie, poradzi z takim precyzyjniejszym wychwytywaniem tych nagłych skoków, które mamy przy interwale, więc to jest dosyć wtedy istotne. Te optyczne mogą sobie z tym nie poradzić finalnie. Jeśli chodzi o zużycie baterii, to po ponad takiej godzinie, tam była godzina i 10 minut jazdy z włączonym GPS-em, Active 2 spadł z 91% do 86%, czyli o te 5 punktów procentowych, Bip 6 z 54 do 51, czyli o 3 punkty procentowe, więc widzicie tą różnicę, o której mówiłem chociażby w kwestii bateryjnej. No i ten zegarek do takich amatorskich zastosowań jak jazda rekreacyjna, spokojny trening, czy codzienne aktywności, jakieś kroki, no to myślę, że naprawdę daje radę. Dystans i tętno wypadają, tak jak widzieliście, bardzo dobrze, nawet na tle pasa piersiowego Polara H10. Bateria spadała, no powoli, choć ja tutaj mówię z perspektywy dość krótkich sesji treningowych i w Bipie 6 zaraz taki znowu przytyk zrobię, lepiej sobie tamten zegarek pod kątem bateryjnym działa.
No i dobra, słuchajcie, bo tutaj trzeba troszkę spiąć ten film i podsumować. Myślę, że ten Active 2 to taki Bip 6 dla tych, którzy wolą bardziej klasyczny wygląd. Oczywiście wybór tego modelu, a nie Bipa wiąże się z tym krótszym czasem pracy na baterii, chociaż te różnice nie są tak duże, jak pewnie usłyszeliście. A na przykład ten wysokościomierz barometryczny i pomiar temperatury nie jest niezbędny dla Was, no to Bip 6 będzie faktycznie lepszym wyborem, dzięki większemu ekranowi, lepszej baterii między innymi. No ale tak naprawdę te różnice no nie są duże, tak jak wywnioskowaliście, więc ciężko po prostu powiedzieć. Co ważne, jest też ta droższa wersja z lepszymi materiałami i z NFC, więc jeżeli chcecie płacić zegarkiem, to trzeba za tamtą zapłacić około 570 zł, podczas gdy ten testowany egzemplarz kosztuje jakieś 390-420 zł, więc musicie sami się zastanowić, czy warto dopłacać. Cena jest trochę wyższa niż w Bipie 6, nadal uczciwa patrząc na jakość możliwości, no bo tutaj raczej rozwala sporo modeli w tej półce cenowej, ale gdyby nie premiera Bipa, to ten nie miałby sobie raczej równych w tej półce cenowej, ale jeżeli ten Bip, znaczy jeżeli, bo powstał ten Bip 6, no to moim zdaniem, nie wiem, czy to był dobry ruch dla nich marketingowo, aby wypuszczać takie dwa modele obok siebie, bo jednak konkurują ze sobą, a może tak nie powinno być. Ale dobra, jeżeli macie jakieś pytania, to dajcie znać w komentarzu, ja zawsze chętnie odpowiem. Na dziś to chyba tyle, na pewno tyle. Widzimy się w następnych materiałach, a ja Was żegnam. Tymczasem trzymajcie się.